Neviim Acharonim, Ostatni Prorocy, Jehezkiel, Księga Ezechiela, rozdział 26, 1. I stało się 11 roku, pierwszego dnia miesiąca, że doszło mnie słowo Jahwe, głosząc: 2. Synu człowieczy, ponieważ wykrzykiwał Cor nad Jeruzalem, hejże, skruszona brama ludów zwróciła się ku mnie, wzbogacę się zburzoną. 3. Przeto rzecze tak Pan Jahwe: oto ja przeciw tobie, Corze, i sprowadzę na ciebie narody liczne, jak wyprowadza morze fale swoje. 4. I zniszczą mury Coru i zburzą jego wieże, i zmiotę nawet ziemię z powierzchni jego i obrócę go w nagi głaz. 7. Rozścieliskiem dla sieci się stanie w pośród morza, bom ja to zapowiedział, rzecze Pan Jahwe, a pójdzie on na łup narodom. 6. Córy też jego na lądzie mieczem pobite będą, aby poznały, żem ja Jahwe. 7. Albowiem tak rzecze Pan Jahwe: oto przywiodę przeciw Corowi Nebukadrecara, króla Babelu od północy, króla królów z końmi i z wozami i z jezdnymi i z czeredą i z ludem licznym. 8. Córy twoje na lądzie mieczem pobije i rozłoży przeciw tobie baszty i usypie przeciw tobie dach tarczowy. 9. A uderzenia taranów swoich wymierzy na mury twoje, a wieże twoje zburzy żelazem swoim. 10. Wskutek mnóstwa rumaków jego pokryje cię kurzawa ich. Od zgiełku konnicy i kół i wozów zadrżą mury twoje, gdy wkroczy w bramy twe, jak się wkracza do miasta zdobytego. 11. Kopytami rumaków swoich stratuje wszystkie ulice twoje, lud twój mieczem pobije, a kolumny twe potężne na ziemię runą. 12. I złupią skarby twoje, i zrabują towary twoje, i zburzą mury twoje, a domy rozkoszy twojej rozwalą, a kamienie i drzewo i gruz twój w głąb morza zrzucą. 13. I uciszę zgiełk pieśni twoich, a brzęk lutni twoich rozlegać się już przestanie. 14. I obrócę cię w głaz nagi, rozścieliskiem dla sieci zostaniesz, nie będziesz już odbudowany, bom ja, Jahwe, to zapowiedział, rzecze Pan Jahwe. 15. Tak rzecze Pan Jahwe do Coru: Zaprawdę, czyż od łomotu upadku Twego, gdy jęczeć będą ranni, gdy okrutnie mordować będą wpośród Ciebie, nie zadrżą wybrzeża? 16. I zstąpią ze stolic swoich wszyscy książęta Pomorza i złożą z siebie płaszcze swoje i szaty swe wzorzyste zdejmą. Lękiem się przyodzieją, na ziemi siądą, a wzdrygając się ustawicznie przerażeni będą z powodu Ciebie. 17. I podniosą nad Tobą pieśń żałobną i powiedzą o Tobie, jakżeś zginął, Ty ludny spośród mórz, grodzie sławny, co to silny był na morzu, zarówno on jak mieszkańcy jego, szerzący postrach na wszystkich sąsiadów swoich. 18. Teraz to drżą pobrzeża w dzień upadku Twego, a trwożą się wyspy morza nad końcem Twoim. 19. Gdyż tak rzecze Pan Jahwe, gdy uczynię Cię miastem opustoszałym, jako miasta już niezamieszkane, gdy wywiodę na Cię toń, a pokryją Cię wody wielkie. 20. Wtedy strącę Cię ku tym, co do grobu zstąpili, do ludu od wieków przebrzmiałego i osądzę Cię w krainie podziemnej, wśród ruin odwiecznych, wśród tych, co do grobu zstąpili, abyś nie panował i roztaczał chwały w krainie żyjących. 21. Nagły koniec uczynię z Tobą, a nie będzie Cię i będą Cię szukali, ale nie znajdą już na wieki, rzecze Pan Jahwe.